A z nami już mistrz matematyki powiatu łowickiego, uczeń klasy ósmej szkoły podstawowej w Niedźwiadzie. Damian, powiedz, jak to się stało, że jesteś zdobywcą takiego niezwykłego tytułu?
E, Wygrałem pierwszy powiatowy konkurs e, organizowany przez pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Józefa Szabłowskiego.
Długo się do niego przygotowywałeś?
E, Tak, systematycznie uczyłem się na niego. Bardzo lubiłem matematykę od początków szkoły. Zawsze e, byłem jednym z lepszych uczniów z matematyki i łapałem dobre oceny.
Kiedy zauważyłeś, że matematyka jest twoją pasją, że jej nauka przychodzi ci z taką łatwością?
Mm, to tak gdzieś w piątej, szóstej klasie, bo wtedy były takie, tak miałem, tak rozwiązałem te zadania i nie, nie, nie czułem jakiejś cięż, cię, ciężkości, trudności.
Czy jest może jakiś dział matematyki, który jest twoim ulubionym?
Mm, prawdopodobnie równania i potęgi i pierwiastki.
Czy nauka matematyki przychodzi ci z łatwością?
Yy, no to nie jest taki bardzo ciężki przedmiot. Nie, niektórzy mają problem, ale nie, nie uważam, że mam taki duży problem z tym.
Damian, kim chciałbyś zostać w przyszłości?
W przyszłości zostałbym, chciałbym zostać yy, albo lekarzem jakimś, albo jakimś chirurgiem. Tylko jeszcze się nie zdecydowałem.
Jak myślisz, czy matematyka przyda ci się w przyszłości?
Chyba tak, no przyda się na pewno w podatkach.